Na tę wiadomość czekali wszyscy fani tego najpopularniejszego symulatora rolnika. Już 22 listopada premiera Farming Simulator 22. Czas zakasać rękawy i wziąć się do pracy. W świeżutkiej odsłonie gry naszym zadaniem jest ponownie prowadzenie gospodarstwa. Nie zabraknie również kilku nowości. Oprócz uprawy ziemi oraz hodowli zwierząt Farming Simulator 22 będziemy mogli założyć własną szklarnię, by nawet zimą cieszyć się smakiem soczystych pomidorów, słodkich truskawek czy sałaty. Skoro jesteśmy już przy zimie, zmiana pór roku to kolejne wyzwanie. Oprócz dopasowania upraw do sezonu zajmiemy się również przygotowaniem naszego gospodarstwa do kolejnego okresu. Myśleliście kiedyś o tym, aby mieć własną pasiekę? To Farming Simulator 22 możecie ją mieć. Pracowite pszczoły przyczynią się również do wzrostu plonów ziemniaków, słoneczników czy rzepaku, jeśli tylko umieścicie ul dostatecznie blisko. Na farmie zawsze jest coś do zrobienia, zwłaszcza jeśli dołożymy do tego aż 3 nowe sposoby obróbki gleby, czyli mulczowanie, usuwanie kamieni oraz wałowanie. Wiąże się to oczywiście z dodatkowym sprzętem. Farming Simulator 22 czeka na nas ponad 400 maszyn i narzędzi rolniczych od ponad 100 licencjonowanych producentów. Oprócz alpejskiego regionu Erlengrad przeniesiemy się też na dwie nowe mapy inspirowane Stanami Zjednoczonymi i Europą. Dodatkowo do gry wjeżdżają nowe opcje personalizacji i nie tylko gospodarstwa, ale również wyglądu rolnika. Premiera Farming Simulator 22 już 22 listopada. Na mediaexpert.pl możecie zamówić grę na PC, PlayStation 4, PlayStation 5 oraz wersję na Xbox One kompatybilną z konsolą Xbox Series X. Życzę Wam owocnych plonów, a ja lecę sprawdzić, czym jest mulczowanie. Czym jest mulczowanie?